Szczęść Boże, moi drodzy. Dzisiaj będziemy mówić na bardzo nietypowy temat, temat, który już zapowiadałam na Instagramie, czyli o ubraniach. Przepraszam, że nie zdejmuję okularów, ale niestety nie mam kiedy nagrać tego filmu. Ja już sobie ustawiłam tutaj wszystko, więc zostanę w okularach. Mam nadzieję, że tak, no wiecie, no z propos wyglądu filmik, więc się tłumaczę dlatego. Jak zapewne pamiętacie, jak na Instagramie Wam o tym dałam link i mniej więcej pisałam, bo stwierdziliście, wyraziliście chęć, żebym zrobiła ten filmik, więc Wasze życzenie jest dla mnie rozkazem. Radio Niepokalanów kilka dni temu zaproponowało bardzo tako, takie nietypowe mm, wyzwanie, czyli Maj w sukience dla Maryi. Dwie panie były gośćmi audycji i tutaj chcę zacytować, żeby było wiadomo, o co chodzi, aczkolwiek zaznaczam, że ja tutaj podam jeszcze u dołu link, że warto byłoby przesłuchać się całej audycji. To jest, ona się składa z dwóch części, mają bodajże ponad około godziny trwa ta audycja, no ale warto moim zdaniem posłuchać, nawet jeżeli ktoś się nie zgadza, to jednak zawsze warto posłuchać. I tutaj cytat, dam mniej więcej, żeby było wiadomo, o co chodzi. Zachęcają także inne panie, by zwracały uwagę na strój, by przynajmniej do kościoła i na adorację Najświętszego Sakramentu wybierać piękny, godny i kobiecy strój, by nasze ciało uczynić godną świątynią Pana. Wybieranie sukienki to jednak nie tylko oddanej należnej czci Panu, ale droga do odkrycia swojej wartości i piękna. Zanim odpowiem na najważniejsze pytanie, czyli wiele osób pytało mnie, czy się przyłączę, zaraz o tym, zaraz o tym odpowiem i odpowiem tak szerzej, ale stwierdziłam, że mo- na moment chciałam powiedzieć o tym, jak się ubieram. No jak się ubieram, no to tak, tak jak widać. Czyli tak, czyli właśnie e, chodzę sobie po sadzie, wybrałam się na spacer w stroju, który wybieram najczęściej, który najczęściej towarzyszy mi na co dzień, czyli właśnie prosty, minimalistyczny, e, spodnie, jakaś bluzka, żakiet najczęściej. E, bo wiecie co, no chyba raczej od początku musiałam zacząć, może od tego, że dress code towarzyszy mi od lat, właściwie od czasów liceum, bo kiedyś wspominałam już na ten temat, chodziłam do katolickiego liceum takiego w Warszawie, do Zmartwychwstanek. E, I tam oczywiście obowiązywał nas mundurek. Miałyśmy, mm, był taki mundurek codzienny i taki świąteczny, czyli codzienny to był taka spódnica w kratę, taką granatowo-zieloną i ona była to właśnie tak na co dzień, tego była kamizelka granatowa i pod nią zawsze miała być, musiała być biała bluzka. Do tego była taka spódnica galowa granatowa i żakiet. Ten żakiet niezbyt mi się podobał, ponieważ nie miał klap, jakby był bez tego, więc taki trochę był No ale to był strój, który mi się podobał i w sumie w którym dobrze się czułam i przyznam szczerze, że tą spódnicę, obydwie spódnice do tej pory zdarza mi się nosić, ponieważ no, są bardzo takie eleganckie, uniwersalne, a właśnie taka stonowana, minimalistyczna elegancja bez jakichś tam wielkich ozdób, bo nie noszę biżuterii. Jedną biżuterią, którą noszę, jest właściwie jest tylko zegarek, o ile można nazwać go biżuterią, i noszę też medalik, cudowny medalik. Nie mam przekutych uszu, nie noszę żadnych bransoletek, pierścionków. Bransoletki czasami noszę, bo jak wiecie, produkuję też sama bransoletki, ponieważ chcę po prostu przekonać się, czy są wygodne, czy się nic tam nie ściera. Akurat na sobie nie mam, ale wierzcie mi, że czasami noszę albo daję jakimś koleżankom, żeby to testowały, więc trafiają do was, trafiają do was dobre. Przepraszam w ogóle, że ja tak korzystam tutaj z notatek, ale nie chcę zabierać wam cennego czasu i chcę mówić do rzeczy. A ostatnio jak oglądałam filmiki, to widziałam właśnie, że tak jak teraz jest dużo różnych dygresji, więc staram się trzymać tematu. E, więc od liceum towarzyszył mi taki dress code, później na studiach studiowałam prawo, e, też działałam, e, znaczy też działałam w samorządzie, e, chodziłam po różnych eleganckich warszawskich kancelariach, też wiadomo, miałam praktyki i ten dress code też mi towarzyszył. Mm, też się przyzwyczaiłam do tego, żeby nosić takie ubrania stonowane, żeby nosić spódnice, no przyznam się, do tej pory została mi słabość, raczej się to nie zmieni, do spódnic, które są przed kolano. Przed kolano, ale są dosyć, to nie są żadne mini ani do połowy uda, po prostu to jest taka e, długość akurat e, przed kolano, tam parę centymetrów lub po prostu w połowie kolana. Nie lubię takiej długości za kolano, chociaż mam takie dwie czy trzy spódnice. No naj, najczęściej jednak noszę spodnie, nie oszukujmy się. E, jestem taką dziewczyną trochę wiejsko-warszawską, ponieważ jestem, jak widać, rolnikiem, sadownikiem, ale też e, bywam też w Warszawie, w różnych miejscach, urzędach, sądach, w różnych, mam spotkania różne z klientami i po prostu no, muszę się tak dostosować, taki strój swój, żeby pasował jednocześnie i tutaj do sadu. Znaczy może, no przyznam, nie, nie robię zbyt wiele może w sadzie, ale wiadomo, jeżeli jestem na wsi, czasami zdarza mi się na przykład jeździć samochodem dostawczym, czy no rzadko, bo rzadko, ale jednak traktorem i po prostu w wielu takich sytuacjach też, też jeżeli się przemieszczam, też czy po Warszawie, czy to po prostu lepiej i wygodniej i lepiej się po prostu czuję sama sobą jest po prostu zakładać mi spodnie. Aczkolwiek spódnice, sukienki też noszę, ale przyznam szczerze, że do momentu przed kilku dni, kiedy przyszedł mi do głowy, żeby właśnie opowiedzieć o strojach w filmiku, nie zwracałam uwagi większej na to, czy to jest sukienka, czy to jest spódnica, czy to jest spodnie. Po prostu staram się dostosowywać swój ubiór do okoliczności, do pogody też.
No na przykład nie wyobrażam sobie, żeby no za dwa miesiące będziemy tutaj właśnie zbierać pierwsze wiśnie, pierwsze czereśnie i będzie na przykład trzydzieści stopni ciepła, będzie upał. No i wtedy jaki będzie mi strój towarzyszył? No nie taki jak teraz, będą to raczej jakiś top i shorty. Czy jest to strój godny? Uważam, że tak, bo jest dostosowany do okoliczności i nie wyobrażam sobie zbierać czy chodzić, nie wiem, na przykład po drzewie w spódnicy, sukience, czy nawet długich spodniach, jeżeli jest tak wysoka temperatura. Jedyna rzecz, która właściwie mogłam powiedzieć, jeżeli chodzi o strój, to jest taka, że zwracam uwagę na strój do kościoła, żeby rzeczywiście był godny. W żadnym wypadku nigdy nie założyłabym jakichś shortów e, mini, czy nie wiem, czy dekoltu, czy, czy nawet taka, wiecie, jak są nieraz bezrękawniki, no bezrękawniki, jakieś bez rękawu bluzki, czy coś, czasami mi się zdarza, aczkolwiek staram się, żeby tak nie było, ponieważ też to jakieś to niezbyt eleganckie. No i wiadomo, do, w, short, w shorty mi się nie ubrała, czy do kościoła, czy do sądu, czy do urzędu ważnego. Ale jeżeli jest tutaj na przykład na wsi swoboda, taka lato, upał, dlaczego nie? Strój zawsze powinien być dostosowany do okazji i czasami przyznam, że razi mnie to, jak widzę dziewczyny, które na przykład zakładają, w zeszłym roku pamiętam, że wszedłem w kościele dziewczyna, która miała shorty, które ledwo zakrywały jej pośladki. Nie, absolutnie do kościoła się taki strój nie nadaje według mnie. No ale jeżeli chce, no to wiecie, no kim ja jestem, żeby to oceniać, no każdy ma wolną wolę. Więc ja to nie mówię tego po to, żeby jakoś kogoś, nie wiem, wiecie, no krytykować, bo sama przecież nie jestem świętością i sama pewnie się nie ubieram zawsze odpowiednio, ale po prostu uważam, że kościół to jest ta, kościół, świątynia, cmentarz, to jest właśnie te miejsca, gdzie akurat powinniśmy przestrzegać tego dress code'u i po prostu ubierać się godnie. Takie jest moje zdanie na ten temat. Eee, Czy wezmę udział w wyzwaniu? No chyba nie muszę mówić, bo odpowiedź jest oczywista, nie. I nawet przez sekundę nie przyszło mi do głowy, żeby podjąć to wyzwanie, ponieważ takie trochę wydało mi się, jakby to powiedzieć, mam to zapisane, może lepiej to przeczytam z kartki. No po prostu byłam niemile zaskoczona, ponieważ Niepokalanów jest miejscem dla mnie bardzo bliskim. W ogóle święty Maksymilian był, zawsze jest moim, od zawsze moim ukochanym świętym i no nie sądzę, żeby on takie wyzwanie tego typu rzucił. On raczej byłoby to coś związane z umartwieniem, z postem, zwiększoną ilością modlitwy, dobrymi uczynkami, czymś w tym stylu. Nie sądzę, żeby ktoś, kto miał tak wzrok utkwiony ku transcendencji, ku Bogu, zajmował się strojami. Po prostu. I to jest takie, wydało mi się na pierwszy, jak to przeczytałem, tak we mnie to pracuje od kilku dni, no, płytkie i powierzchowne, bo no, to jest sprowadzanie kobiecej wiary, kobiecej pobożności do ubrania, a naprawdę według mnie, jeżeli ja się uważam za... nie jestem idealną katoliczką, na pewno nie. Ale jednak maj wolałabym w inny sposób spędzić, niż poświęcać uwagę strojom. Chociaż będę się ubierała różnie, to zależy właśnie, tak jak przed chwilą mówiłam, od okoliczności, od sytuacji. Na pewno będę zakładała i sukienki, i spódnice, i spodnie. Ale na pewno nie będzie tak, że będę zakładała tylko, tylko sukienki czy, czy spódnice, zwłaszcza że zapewne chodzi o to, żeby te spódnice i sukienki były za kolano. A ja nie lubię z długości za kolano i nie będę zakładać. Chociaż mam takie spódnice, po prostu mam, nie jestem do końca, że tak powiem, no mam trochę trudności, no mam jedną nogę trochę krótszą, wiecie, i trochę krzywe nogi i po prostu one mi się strasznie plączą, te spódnice, jak są za długie. I się czuję z tym bardzo niekomfortowo, muszę bez przerwy je poprawiać. Po prostu. Dlatego będą spodnie, spódnice czy sukienki do kolana. Ale w żadnym wypadku nie mini, nigdy bym mini nie założyła do kościoła, nie bójcie się o to. Mam nadzieję, że wy też nie. Ale jeżeli ktoś ma taką, każdy ma wolną wolę, więc wiecie, ja tego nie oceniam. Ech, no wiecie, no po prostu ja uważam też, że godność ludzka, bo tutaj ten, w tym cytacie było napisane, że droga do odkrycia swojej wartości i piękna. Nie, wartość, własna wartość i piękno, poczucie kobiecości nie tkwią w ubraniach. To raczej tkwi w tym, jak kobieta się zachowuje, żeby była delikatna, dobra, kochająca, wspierająca. To jest najważniejsze. I najważniejsze według mnie w maju, zresztą w każdym innym miesiącu jest to, jeżeli już chcemy zrobić coś dla Matki Bożej, to jest to, żeby nawiązać z nią głębszą więź. I o tym będę właśnie, to jest moje wyzwanie takie majowe, o którym wam już pisałam na Instagramie. Chcę wam przybliżyć to, Matkę Bożą, to jak pogłębić z nią więź, jak oddać się w jej macierzyńską opiekę. I będzie na ten temat naprawdę sporo i ten temat zdominuje Instagram. I taki miałam plan już jeszcze przed tym wyzwaniem, które rzuciło Radio Niepokalanów. I, i naprawdę godność ludzka jest przyrodzona, niezbywalna, nie ma nic wspólnego ze strojem. Ja na przykład nie czuję się ani lepszą, ani gorszą katoliczką, czy jestem w spódnicy, czy w szortach, czy, czy w spodniach, ponieważ według mnie nie ma to żadnego znaczenia. No, y, nasza religijność, nasza wiara jest tutaj, w sercu, a nie, nie w spódnicy czy w spodniach. No to jest no, powierzchowne bardzo. Aczkolwiek to nie jest tak, że ja hejtuję, bo jeżeli ktoś chce wziąć udział w tym wyzwaniu, to niech bierze. Ja jestem ciekawa motywów tych osób i nie mówię tego jakoś złośliwie czy ten, tylko po prostu ja nie widzę tej korelacji, że to jest jakieś coś, że to pogłębi.
Pogłębi odkrycie mojej wartości, piękna nie. Uważam, że tak nie jest. Poza tym e, przecież e, no jest takie, jedna z osób na Facebooku napisała, że Matka Boża na pewno nosiłaby dzisiaj spódnicę. No otóż nie, wydaje mi się, że niekoniecznie. Poza tym w tamtych czasach, w tamtej obyczajowości mężczyźni izraelscy raczej też nie nosili spodni. Raczej to były jakieś tam takie suknie, to były, nie wiem jak to określić, w każdym razie też raczej nie nosili spodni. I wiecie, takie przenoszenie jeden do jednego nie da się po prostu. Żyjemy w innych czasach. Oczywiście musimy dbać o swój godny, zadbany ubiór. No wiadomo, że każda kobieta chciała być na pewno pięknie ubrana i zadbana, ale niestety nie zawsze się da, jeżeli jest zmęczoną mamą, yy, nieprzespane noce ma, bo musi zajmować dziećmi, albo po prostu nie ma na to środków, albo jest, po prostu ma inne problemy typu w pracy, albo musi zajmować jakimś chorym mężem, albo rodzicami. To, no wiecie, no nie można tak powierzchownie oceniać. To stanowczo się temu sprzeciwiam, żeby tak oceniać powierzchownie właśnie kogoś. Poza tym, pamiętacie zapewne świętą Joannę d'Arc. Ona to dopiero była. Ona nie dość, że, nie, że nosiła spodnie, to nosiła zbroję. To było w piętnastym wieku. To była, no wtedy podejrzewam, że był spory skandal z tym związany, że ona w ogóle nosi się jak facet, jak rycerz. No i poza tym były też inne święte, na przykład moja kochana, jedna z najukochańszych, święta Joanna Beretta Molla, która była lekarką, bardzo aktywną kobietą, nosiła spodnie. Są jej zdjęcia. Oczywiście nosiła też spódnicę, ale nosiła spodnie też. Znalazłam zdjęcia, więc specjalnie się naszukałam, żeby nie było, że jestem gołosłowna. Błogosławiona Chiara Badano, czyli ta nastolatka, która mm, zachorowała na raka kości. Też są jej zdjęcia uśmiechniętej w dżinsach, w innych spodniach. Ona swoje cierpienia ofiarowała Chrystusowi. Czy, czy sługa Boża Chiara Corbella Petrillo, moja absolutna ulubienica. Zresztą pisałam, mówiłam o tym, że ma wielk-, mam wielką słabość do współczesnych świętych. No ona jest chyba, będzie pierwszą, e, pierwszą prawdopodobnie świętą, której, której zdjęcia są nawet w kostiumie kąpielowym. Są jej zdjęcia w dżinsach. To była bardzo współczesna dziewczyna, która jeszcze niedawno żyła i czy to, i to na pewno nie miało żadnego znaczenia na to, jak była świętą kobietą, ponieważ ona mimo urodziła troje dzieci, dwoje wiedziała, że będzie, że umrą zaraz po urodzeniu, ale chciała, ponieważ uważała, chciała je urodzić, ponieważ wiedziała, że nawet jeżeli dziecko będzie żyło parę godzin, to ma swoją wielką, niezbywalną godność i ma prawo się urodzić, ma prawo żyć i oddała życie za swoje trzecie dziecko. Zresztą podobnie jak właśnie wspomina Joanna, święta Joanna Beretta Molla, lekarka, która też oddała życie za swoje dziecko. E, to, że nosiły spodnie w jakiś... nie miało, myślę, znaczenia, czy sukienki, nie miało znaczenia na to, kim były. Po prostu dostosowały się do współczesnych czasów, do aktywnego stylu życia, do, do współczesności po prostu. Na koniec chciałam wam e, cytat świętego Pawła o ubraniu kobiet przeczytać. Jest bardzo moim zdaniem e, mądry. Na koniec podam wam tutaj właśnie pod, pod tym linkiem do audycji Niepokalanowa e, sigla do tego cytatu.
W skromnie zdobnym odzieniu niech się przyozdabiają ze wstydliwością i umiarem, nie przesadnie zaplatanymi włosami, nie złotem czy perłami, czy kosztownym strojem, lecz dobrymi uczynkami, co przystoi kobietom, które się przyznają do pobożności. Więc życzę Wam pięknego maja z pięknymi, wspaniałymi uczynkami i rozwojem duchowym. Dziękuję Wam za wspólny czas. Szczęść Boże, kochani!